Siemano kolano, dzisiaj gram z Dzidziuś w Minecraft.
Siemanko! Dzidziuś! To nasz pierwszy odcinek w Minecrafcie.
To nasz pierwszy odcinek w Minecraft.
A soli, że wam zeszłanałem. No soli, no soli, ale jestem Dzidziuś.
I już sobie przygotowaliśmy drewno.
Ej, a o co tu chodzi? Jak to się zatrzymuje?
No, Dzidziuś, odsuń się.
A, dobra, dobra. Już gram.
Dobra, graj.
A, i zebraliśmy już po 18 i ileś tam drewna.
Zebraliśmy już drewno.
No.
Teraz idziemy.
To znaczy, a jak się robi, żeby miał te inne drewno? Lepsze dla... Oto.
Klik. A, no tak. Dobra. Tutaj nam zrobię schodki, abyśmy mogli schodzić.
Dobra, na pewno to, to i to.
Nie!
Co nie?
Z kamienia, dobra już. Rób jak chcesz. Ja zawsze... No ej!
Oś ty jeden, co mnie bijesz?
Ja chciałem wykopać, ale ty mi wlazłeś. Dobra, no możesz już wejść.
Neście, bo ja chciałem zrobić coś innego. A ty mi lub zieci z kamienia.
No tutaj drewno? Czemu ja?
Bo tak. Bo tak mi się zachciało.
Dobra, mam węgiel, ale...
A mi też lub węgiel.
No, tutaj dużo węgla. Mamy węgiel, mamy węgla.
Dobra, a ja idę poszukać ryb.
Ryb, serio?
No tak.
Po co ci ryby?
Abyśmy mieli co jeść.
Mogliśmy po prostu poszukać świnki albo krówki.
Ale tu chyba będą ryby, czy nie?
No będą, ale... Uważaj, bo są potwory.
Oj.
O co chodzi? Umiesz teleportować?
Tak.
O zombie! Dasz sobie radę?
Tak, bo mam miecik. Dobra, już do ciebie idę.
No masz jakiś mieczek, ale on nie jest jakiś najlepszy.
Ej, teleportuj antać na survivalu się neba.
Ty musisz przecież.
Na survivalu się neba.
Da. To przełącz się.
A już wiem, gdzie to było.
Ja nam kamień ciągle kopię. No, kolejny węgiel.
Ja jestem na górze, gdyby co.
A ja na dole. Nie wiem, czemu my nic nie mówiliśmy.
No też nie wiem.
Wchodź do mnie, wchodź.
Ale dasz mi?
Wchodź do mnie. Kop sobie. Już masz kilo.
Muszę dużo, prawda?
No tak. Ale węgla jak nie... Znaczy, węgiel też kop, jak znajdziesz jakiś.
Dobra, lecimy. Kopiemy, kopiemy.
Dobra, ja już wykopałem. Ja wykopię gdzieś 20.
O, żelazo!
Wykopię gdzieś 20 drewna, no i wystarczy mi.
Drewna.
Jakiego drewna?
Kamienia?
Kamienia, no.
To wychodź. Ja muszę... Ja znalazłem żelazko.
Spadaj, krowa, to nie dla ciebie.
Znalazłem żelazko.
Ja też.
Serio?
Nie.
Dobra, idę na podziemie. O, możesz krowę zabić, jak chcesz.
No, ale to mało.
A, to jest... O, kolejne. Dwa żelaza mam. Dobra. A, nie zauważyłem cię, węglu.
Jak ty masz tak jasno tu?
Tutaj już jest ciemniej. Znalazłem tutaj żelazko. To szukasz też żelazka?
Ne.
Kopalni?
Ne.
Do czego?
A się kopię. Bo zbieram pieniądze na zbrojkę.
Ile? A.
Jakie pieniądze?
Żelazo i diamenty, tak o co ci chodziło.
Tak.
Ty grasz pewnie jak... Bo ty grasz chyba trzeci raz w Minecrafta, to może cię mylić trochę.
Jaki trzeci?
Dobra, jakiś 20, ale...
Nie 20.
To który?
15, 10 już raz. 10 aż. A jak się robi blojkę?
Dobra. Nie można z kamienia.
A z czego?
Z żelaza albo z diamentów.
O. Ale z czegoś jeszcze ze skóry krowy.
A no tak. Da się z nether, można jeszcze z...
Krówka! Ja ją zniszczę.
Dobra, niszcz. Też mam mieczek.
Ja z niej wezmę.
No bierz.
Patrz, mam szkulę.
Dobra, kurczak. Ja mam kurczak.
Ale tej małej krowy nie bij.
Dobra. Dobra, ja zrobię dwa piecyki. Ej, bo noc się zbliża.
Tylko nie kucaj.
No czemu?
Bo wtedy cię nie znajdę.
A, dobra.
Gdzie? O to.
Ja już nie kucam.
Kucnij. I nie kucnij.
Ale ja mam ładne skrzydła, prawda? Idziemy.
Zejdziemy.
O nie, zombie. Do wody! Płyniemy! Szybko! Chodź do mnie.
Ale crafting.
Słyszałem?
Ale crafting jest.
Mam. To zrobiłeś drewnianym. Aj. Uuu, szybko. Do góry. Dobra. Owce! Owce. Ja mogę zrobić też szczypce z dwóch żelaz.
Tać, tać, nie zabijaj!
Dobra. To czekaj, to ty zabij. To...
Ja zabiję zombiaki. No ej.
Mam ci pomóc?
Typie, nie.
A za tobą!
Przecież wiem. Szybko.
Mam robić?
Tać.
Ale ja muszę najpierw...
Ja cię ochronię, no.
Ja najpierw muszę przypalić.
No to przypal, no.
Przypalam.
Cię chronię.
Dobra. O, szybko! Zombie!
Dobra, ja cię chronię, gdyby cio. Ty się nam przejmuj. Już.
To. To. To drugiego. Nie. To. To, dobra. Pierwsze.
Creeper, szybko, szybko.
Nie! Proszę. Jest!
Dobra, dzięki.
Nie! 0 HP, co?
Tać.
Nie, nie mogę. Mam mało HP.
Szybko, szybko do placa. Tam jesteś ty. Tam jesteś ty.
O nie! Jedna owca zginęła.
Dobra, to cio.
Dobra, ja już robię szczypce. Ci oddam twoje ity.
Nie, nie, ja się potem nie płynę.
Ale ja mam trochę.
Dobra, no to mi oddasz po prostu.
Dobra.
Ziomek do ciebie idzie.
Okej. Mam twój miecz? Bo ty...
Ja mam tutaj mieczyk.
Ja mam 3 serca. Mogę zjeść?
Tak, tak.
Mało. Nie. Ja jestem.
O nie, mieczyk sobie schowałem. Na szczęście mam białą żyletkę z kolcami.
Pomogę. Pomogę ci. A patrz, ile mam HP.
Zielo. On ma zielo HP.
Masz.
Ale gdzie?
Masz te rzeczy.
Dzięki.
Masz.
Ej, gdzie ty mi rzuciłeś?
Masz. Tutaj ci rzucam. Nie, to moje. Masz.
Ej, mój kilof i moje wszystko. Ja nie mam kilofu.
Ej!
Nie, no dobra. Chyba za chwilę będziemy kończyć odcinek. Coś dzisiaj nam nie idzie.
No.
Tak? No właśnie o tym mówię. Dobra, przełączamy. Przełączaj na creative. Coś nam nie idzie. Musimy sobie coś wziąć. Co nie? Przełączaj. Przełącz. O, dobra, jest. Nie, piecyki!
Pieciki.
Ja wziąłem dwa. Ja zrobiłem dwa.
Czy...
Dajesz. Dobra.
Dajesz. Dajesz. A dobra, na pewno dajesz.
Ale co mam ci dać?
Nie wiem.
O nie, creeper, creeper!
No to ja uciekam i nie zwlekam.
Mogłem zrobić nam dwie tarcze.
Ścipcie ważniejsze, bo będziemy mogli iść spać.
A ile masz wełny?
Dwie.
5 masz. To możemy zrobić...
Pięć. O, fajne.
Możemy łóżko zrobić.
A no tak, no bo Creeper laś wybuchł przy owcie. I zabił owcie. A ja wziąłem.
To możemy zrobić jedno łóżko, ale nie.
Dwa łóżka możemy.
Nie, no bo jedno łóżko 3.
O, to szkoda.
Zapomniałem o chlebku.
To masz jeden.
Ja nie będę już speedował. Chodź.
Czekaj, czekaj.
Nie speeduję. No chyba, że uciekamy przed potworami. Wtedy tylko. Szukamy jakichś świnek. Szukamy albo świnek, albo kopalni,
Chodź tam.
albo wioski. Na górę?
Nie wiem, czy to jest na górze, ale... Widzisz mnie?
Widzę. Creeper. No jak mi już zeszły dwa? Ja nie musi mi dać. Myślałem, że to szkielet. Tylko drzewo.
Dobra, już niedługo jest ten.
No. Nie będzie zombiaków.
Co to jest? Szkielet.
I szkieletów też nie będzie.
Szkielet.
Rozwaliłem. Ziemniak! Zrobił mi ziemniaka. Idę ci pomóc. Nie. I na mnie się porwał. Dobra, rozwalam. Strzała! Ach, chodź.
Tu jest ciała.
Weź się.
Ja nie umiem, nie mogę.
Bo się może nie da.
Ja widziałem tam świnkę.
Gdzie? Oj, widzę ją. Po drzewach!
Cio.
Nie. Szkielety. 2.
No to uciekaj.
Mam 3 serca. Półtora zero. Patrz.
To masz to. Ej! Stój. I to. I sobie przepal w pieciku.
Bez sensu. No i znowu zginąłem. No ten odcinek, coś nam nie idzie w tym odcinku, co nie? Ten odcinek jest jakiś nawiedziony.
No ja wezmę twoje rzeczy.
Nie, nie musisz, ja wezmę. Ja wezmę na nowo.
To też chowam do skrzynki.
Miałem jedną strzałę. Cyk, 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 cyk. Miałem szczypce. Szczypce.
Widzicie, jak on kicha?
Dobra. O, gdzie są te szczypce? O, a Dzidziu...
Dzidziuś już nie gra.
No, ale jest ekran.
Franek gra za to. Franek jest na dole, gdyby co.
1, 2. Czekaj, ja muszę się przełączyć. Dobra. Biorę. Serio tylko jedną mi dałaś? O! Świnka. Świnia. O. Kolejna owieczka. Dała mi aż tyle. Szczypce mi już może nie będą potrzebne. Dobra. O, mam. Dobra. Lecimy. Dobra. Teraz lecimy szukać wioski.
Czekaj, stop.
Miecz mam. Sadzonki. Dobra. Miecz mam. Okej. To wszystko. A Zosia, ty nagrywasz?
Nie, znowu się nagrywa.
Czemu nie chcesz nagrywać?
Się już nudzi.
No dobra, takie item mam. Chyba dzisiaj nie pokonamy smoka. No sorry, ziomy, ale coś mi po prostu dzisiaj nie idzie. Zrobię łóżko. Czemu ja tego ciągle?
No dobra, gdzie mój crafting? O, tu jest jakiś. Aha, bo my tutaj zginęliśmy. Pochodnie. Łóżko i kolejne pochodnie. Wezmę ten crafting. Gdzie jest jakaś wioska? O, świnka. No dobra. Duża krowa? Tak. Dobra. Dobra, zabijamy krówkę. Ja idziemy. Tak, dobra. No, tutaj gdzie już się dokończyłem. Drewno to wezmę. Ale kopalnia duża. Dobra, lecimy do kopalni. I wodą na dół. Żelazo. No to. <gasps> Wybuch, ale mi nic nie jest. Jedno serce to mega mało. Serio, to już koniec? Ej, no, nie dosięgam.
Skąd ich tu tyle? No nie wiem, co tutaj się dzieje, ile tych zombie było. Jakoś się pokonałem. Sorry, że się w ogóle nie odzywam. Tu skupiam się na grze. Coś po prostu nie mogę się odzywać. Dobra. Koniec filmu. Zapisz. Zamknij. Koniec. Pa, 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 pa.